Siemaneczko, z tej strony AMURTV, a dziś witamy na całkowicie nowym zbiorniku. Jest to zbiornik P Z W w Lisowicach, okręg skierniewicki, województwo łódzkie. Wiemy, że tutaj występują jakieś leszcze, jakieś karasie także, może jakieś inne gatunki. Zobaczymy, sprawdzimy to nad wodą. Będziemy wędkować na metodę klasyka, a także spławiczek. Zobaczymy, która technika będzie najbardziej skuteczna na tym zbiorniku. Pod metodę użyjemy na początek, żeby zalać pelet, taki oto dip z T T Karpia. On jest dość mocno śmierdzący. Jako pelet użyjemy Aller Aqua dwa milimetry Classic. Jest on dość ciemnym peletem. Jedna garść, ostatnia, piąta garsteczka peletu. On się teraz tu będzie moczył, a w tym czasie zrobimy zanętę. Jako zanętę dzisiaj użyjemy z Aqua Star zanęty Feeder Furies z serii M P cztery Natural. To jest zanęta typowo zawodnicza pod metodę. Obstawiam, że może jakaś śmierdząca. Zobaczymy za chwilę, jak otworzymy. A więc wsypujemy. Widzę, że gdzieś połowę zawartości tej paczki. To będzie gdzieś tyle. Jak widzicie, ona jest dość jasną zanętą. I mocno taka rybna. Mocno rybną się wydaje zanętą. Dodamy jeszcze tutaj chlebka fluo. Garść. Pelet w tym czasie możemy wyjąć. O, on tak wygląda. On tam musi sobie ostać, żeby trochę obsechł. A my domoczamy w tym czasie. Domoczamy zanętę tą wodą z peletu, bo jest już fajnie tak śmierdzące. No teraz wszystko jeszcze tutaj wymieszam, by dopasować tutaj do odpowiedniej konsystencji, by to się kleiło fajnie, pracowało w miarę w wodzie. No i widzimy się, myślę, że dopiero jak przy rozłożeniu wędek i przy wędkowaniu. No coś tam siedzi, pierwsza ryba, ale jeszcze ciężko stwierdzić, bo to nie walczy prawie wcale.
O, jest mały leszczyk. No.
Nieduży. Pod roślinkami. O.
O, jest taki mały pistolet w taki upał.
Na klasyk pierwsza ryba. Zobaczymy, co będzie dalej. Siedzi coś na metodę, druga rybka. Coś tam nawet trochę walczy. Zobaczymy, co to jest. Może drugi leszczyk? Chodź tu do nas, maleńki.
Podbierak wezmę.
Taki oto.
Pistolet.
No, na metodę. Dobra, druga rybka jest. Uciekaj. Jeden na klasyka, drugi na metodę. W sumie w tym samym czasie brania. Dwie podobne rybki. Spławiczek na razie cisza u Janka. Co, zarzucamy kija i lecimy dalej po kolejne ryby, jak się uda. A na pewno się uda.
I co?
Siedzi kolejny leszczyk. No jak walczy. Chodź, leszczyku. Jest znowu jakiś nieduży. To nie stawia aż tak mocnego oporu. Taki malutki, kolejny sztuka. Wszystko z jednego miejsca właściwie.
Mhm.
Na razie nic większego oprócz takich malutkich chlepoczków nie chcę brać. Dobra, uciekaj maleńki. Siedzi znowu pod tymi liliami.
Na, kl- na klasyka.
A no tam siedzą pewnie te ryby, bo taki upał dzisiaj jest. No jak walczy. Jak walczy.
Czekaj, wezmę podbierak. Nie będziemy go męczyć. E, płotka. Taka fajna płoteczka. No, trochę większa od dłoni.
No, dobra, uciekaj maleńka.
Taki kolejny. Nawet nie było czasu nagrywać za bardzo.
Mm. No to trochę większy.
Troszkę większy.
Takie pistoleciki spod tej drążeli tam.
No, uciekaj. Chodzi kolejny na klasyka coś małego. Chodź. Chodź, chodź, maleńki.
Muruje ci klasyka do, do spodu.
No, właśnie zdziwiony jestem. Co za ryba. Czym ty jesteś? Leszczem? Duży?
Jest. Taki mały pistolecik.
Uciekaj, maleńki. Wody.
Coś tam się bawi na tą metodę. Fajny już, ten już fajniejszy. Nie?
No, to już na metodę.
Fajniejszy taki, dobra.
Wody, uciekaj. Jest oto taka fajna. U Janka było w końcu branie. Postarałeś się, brawo.
Ale nie wyjąłem ryby na spławik.
No ale taką mógłbyś wyjąć chociaż.
No pewnie.
Dobra, tam trzeba jeszcze wypychaczem dziubnąć. Pozjadłaś.
No dobra, to ja ją wypychaczem, a za chwilę się widzimy. Aha, jest pierwsza, no.
Pierwsza rybka, brawo.
Mm. Mm. Oczekiwano. Taka niby. O.
Nie za duża. Już ci uciekła.
Tak, pistolecik taki.
Mhm.
Do wody?
Tak, śmiało.
No.
Coś tam jest na klasyka.
Biorę podbierak. Tak, idzie coś.
Jest o taki.
No fajnie.
Nieduży. Ale taki dzisiaj tylko biorą.
Mhm.
Do wody uciekaj. Jest kolejna. Idzie. Powoli. Chodź do mnie.
Też dalej. Ten już taki jeden z chyba z fajniejszych.
No, taki jeden z większych. Nie taki chociaż mniejszy, no ale nie jest duży, nie?
No.
Ale jest już.
No jak na dzisiejsze warunki to jest chyba jeden z większych.
No, tak.
Jakiś mały?
Co, drugie branie na metodę?
Tak. O, fajnie walczy rybka. No chodź, męka.
Podbiorę ją. No już mamy tą rybkę. Ale duża.
Fajna?
Fajna.
No to taka, dobra, do wody wpuszczamy.
No, taki pistolet.
Siedzi coś tam kolejnego. Jakieś nieduże te rybki wszystkie, wiadomo. Ale właściwie biorą prawie co chwilę. No przynajmniej na klasyka.
Dobra, już idę. O, płoteczka. Malutka płoteczka. Gruba taka?
No taka o, taka się mówi.
No, jakby się... Może zanęty się nażarła.
Nie no, takie to są. Dobra, wracaj do wody. Nie wiem, czy coś tu siedzi, wam powiem. A nie, coś tam siedzi. Jakiś tam siedzi mały. Pokaz. Chodź. Do wody.
Mhm.
Siedziałaś w zaczepach i wyszłaś, na szczęście, jest.
Jakiś pistolecik.
Tak. Takim samym.
O, płoteczka, dawaj ją na klatę. Do siebie na klatę. Po co jej dajesz tyle jeść na klasyka?
Nie, one są takie tu grube strasznie te płotki.
Fajna, fajna grubawa.
No. Ważne, jak nie wiem. Witamy już po łowieniu na nowym zbiorniku. Trochę mi się udało połowić jakieś płotki, jakieś leszczyki. Wszystko spod gorżeli właściwie wyjęte. Jeśli odcinek mi się podobał z nowego zbiornika, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, a także komentarzu. No i zapraszam Was na kolejne odcinki. Siema!